Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś witamy się z wami z przepięknego miejsca. Znaczy nie wiemy jeszcze, bo dopiero przyjechaliśmy, ale jesteśmy w Grand World na wyspie Phu Quoc.
Ale zanim was zabierzemy na wycieczkę i sami zobaczymy, co tu się wyprawia, oczywiście zostawcie motywacyjnego kciukasa, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i vamos!
Przyjechaliśmy do Grand World, tak jak już mówiliśmy. Przyjechaliśmy tym oto przepięknym autokarem, albo może tamtym, sorry, bo nie widziałam, że to jest jakiś V3, a my przyjechaliśmy 17 i tutaj w sumie też teraz nie widać numeru 17. W każdym razie przyjechaliśmy po prostu 17, dlatego że 17 przyjeżdża tutaj, bo jest darmowa, no po prostu no przecież nie będziemy bulić, co nie?
17.
Nie będziemy jechać jakimiś tam grabami czy innymi rzeczami, skoro za darmo kursuje tutaj autobus numer 17. Autobus linii 17 kursuje między lotniskiem, a między, no tutaj tym miejscem Grand World, w którym teraz jesteśmy. Tutaj pokażę wam jeszcze, bo tak sobie stoję. To jest jakieś T2 w ogóle, więc aha, bo T2 to jest ogólnie chyba terminal, Paula. Paula, ogarnij się, po prostu ogarnij się, okej? Chyba to są te przystanki, bo teraz tak jak tak patrzę, to myśmy się tutaj na przykład zatrzymywali ostatnio, jak Wojtas był u tego barbera, gdzieś mniej więcej w tej okolicy. Rzeczywiście to jest to, patrzcie, widzicie, jedna kawa. Phu Quoc International Airport. Tak w ogóle nie Phu Quoc, tylko Phu Quoc. Oni mówią Phu Quoc, to się czyta Phu Quoc, także sobie zapamiętajcie, bo w momencie, kiedy mówicie Phu Quoc, to oni nie rozumieją i mówią Phu Quoc, a ja wiecie co, myślałam cały czas, że oni coś seplenią.
I tutaj na każdym kroku piszą, że ktoś jest chujem. I ja sprawdziłem i to jest specjalista, tak jak na przykład chujen doktor, to tam jakiś doktor albo dentysta i wszyscy są chujen. I w ogóle taka ciekawostka, że prawie 70% Wietnamczyków ma na nazwisko Nguyen. Takie, że każdy i dlatego oni też, drugie imię u nich jest ważne i dlatego trzeba bardzo pilnować tego przy rejestracjach przejazdów i tak dalej, żeby wpisywać.
Wesoło.
Jeżeli macie w paszporcie drugie imię, to je wpisujcie, bo później mogą być kłopociki z tego. I tutaj za mną, jak możecie zobaczyć, mnóstwo meleksów i oni zaraz po tym, jak wysiądziecie z autobusu, to was napadną i będą chcieli was szarpać za rękaw, żebyście jechali z nimi, bo każdy chce zarobić.
Ale my?
A my mówimy stanowczo. Idziemy na piechotę. I oni też, jak to Azjaci, nie potrafią zrozumieć tego, że człowiek chce pochodzić, kroki, te sprawy, wiecie, bo dla nich to jest jakieś...
Nie, oni nie rozumieją.
Se myślą, ale...
Pamiętasz, jak ja kiedyś komuś powiedziałam, że my nie chcemy transportu, bo my chcemy kroki robić. To chyba w Omanie było.
Tak.
To pan się na nas tak spojrzał, co, że chodzić chcą, ale tak mają tutaj, po prostu w Azji tak mają.
Tylko
I tu chyba, ale teraz nie, to chyba też nie jechała 17.
to jest jeszcze.
Patrz, cholera, jak na złość po prostu nie jedzie 17, ja chciałam wam pokazać. A jeśli chcecie zobaczyć tą 17, ten cyferek, ten numerek, to koniecznie poprzedni odcinek.
Grand World nazywany jest również jako miasto, które nigdy nie śpi. Czy to prawda? Ciężko nam powiedzieć. W zasadzie za dnia to tam niewiele się działo. Ale przechadzaliśmy się po tych starszych dzielnicach, po tych rzekomo nowszych. Wszystko się przeplatało między sobą.
Zarówno tradycyjna zabudowa, jak i nowoczesna. W zasadzie to momentami mieliśmy wrażenie, że przenosimy się do Europy, no ale takie było założenie całego projektu. Możemy tu spotkać właśnie taki budynek jak ten, zbudowany w całości z bambusa, na którego zużyto 36 tysięcy drzew bambusowych, podobno, bo ciężko tak naprawdę to zweryfikować. Tutaj możemy też zobaczyć takie nowoczesne obiekty, w zasadzie to takie muzeum sztuki współczesnej na dworze, ale również możemy udać się do wielkiego parku rozrywki, do którego my nie szliśmy z tego względu, że chyba nie byliśmy gotowi akurat tego dnia na takie atrakcje. Jak zapewniają właściciele obiektu, możemy tam spróbować mnóstwa różnych kuchni i dań z regionów Wietnamu, jak również z całego świata. Ale musimy tylko wierzyć na słowo, dlatego że w dzień, gdy my tam byliśmy, niestety nic takiego nie było. Wszystko było pozamykane i prawdopodobnie czekało na wieczór. Na terenie kompleksu znajduje się również Muzeum Pluszowego Misia, co niewątpliwie będzie mega atrakcją dla najmłodszych zwiedzających. Bilet wstępu kosztuje 200 tysięcy dongów od dorosłego i 150 za dziecko. Właśnie wchodzimy na Shanghai Street, tak to wygląda i w ogóle to jest wszystko praktycznie opustoszałe.
Ty, ale to mi się tak nie kojarzy z ulicami Szanghaju, czy to na pewno jest tu?
No nie wiem, był znak, że Szanghaj.
Albo może, że w tamtym kierunku. Cholera wie.
Idziemy, no.
Ogólnie można powiedzieć, że to takie trochę miasto jest widmo. Jakby wydaje mi się, że większość z tych rzeczy, tak jak na przykład tutaj macie jakby za mną i jeszcze dalej, i prawie wszystko jest zamknięte. No jak się przyjrzycie, są jakieś Pearl Spa, coś tam, tam pojedyncze osoby wychodzą, ale to są najprawdopodobniej pracownicy i jakiś hotel. Ale kawiarenki i jakieś tego typu rzeczy, no zamknięte są.
Jeszcze żeby było śmieszniej, to patrzcie, to są atrapy. To są atrapy porobione, że tu się niby coś dzieje.
Właśnie nie wiadomo, który to jest sklep, a które to nie jest sklep. Tak jak tutaj na przykład masz wciśniętą jakąś kawiarnię, ona chyba działa.
Tak, no bo pootwierane na...
Bo jest otwarte, są jakieś...
To wszystko puste praktycznie.
No właśnie. I ciekawe, czy to funkcjonowało, czy to będzie funkcjonować? Bo teoretycznie wydaje mi się, że na Phu Quoc jest dobry czas, bo pogoda jest spoko. Jak dzisiaj oglądałam wiadomości na forum, tam sprawdzałam, że ludzie wrzucali z Da Nang miejscowości, jak to wszystko wygląda, to tam jest zalane po prostu, te Hoi An i tak dalej. Zalane! A u nas ciepło.
U nas bardzo ciepło i mało tego, to ja dzisiaj czytałem troszkę na temat tego osiedla i tak naprawdę to wygląda na to, że to jest nietrafiona inwestycja, w sensie przeinwestowane, że oni po prostu wepchali mnóstwo pieniędzy, myśleli, że tu będą ludzie z całego świata, inwestorzy się pchali, a tu niestety to jest taki socjalistyczny Tok myślenia. To jest 50 hektarów chyba całość obejmuje, razem z tymi parkami.
Ja to chyba w miliardach poszło, nie?
Na pewno. W miliardach to pewnie dolarów amerykańskich, bo jeżeli weźmiemy ich walutę, te miliony, to będzie tryliardy trylionów chyba, nie?
Tutaj jest tak śmiesznie, jeszcze gdzieś jak będziemy przy mapie, to wam pokażemy, bo jest ogólnie miejsce naprawdę przepotężne. Ja mam takie trochę czasem wrażenie, jakbyśmy byli, pamiętasz, w mieście tym Ancient City w Bangkoku i też było pełno meleksów i w ogóle.
Tak. Czy ja tam widzę 7-Eleven?
Ty żartujesz?
No patrzcie.
O mój Boże.
Widzisz? Chyba że to jakaś podróba i...
Nie wiem ty, ale ja chcę tam być.
Tam jest 7-Eleven!
A tu mamy Grand World, tu jest...
Odklejeńcy.
A tam stoi taka kawusia piękna, jakby mrożona z bąbelkami. Oni tutaj piją taką i my też pijamy. A teraz Wojtek pije wodę. Bo gorąco jest.
Pyszna zimna. Tutaj jest brama wejściowa, no musi być z przytupem i z rozmachem i chyba dlatego ten Szanghaj. Tutaj jakieś sklepiki, wypożyczalnie skuterów. Co wy tu gęsiego robicie? Pani przedszkolanka chyba jakaś. Jezu, czy tam naprawdę jest 7-Eleven? To jest możliwe. Czy sen się spełnił? To jest chyba jakaś ściema. Po prostu zwykła ściema.
Mamy teoretycznie już, wiecie, sklep 7-Eleven, myśleliśmy, no bo my kochamy 7-Eleven, nie? W Bangkoku zawsze chodzimy, w ogóle w Tajlandii. A teraz tak się przyglądam, ale to jest 7. 7 bez 11.
Oddajcie jedenastkę! Dobra, przyszedł ten czas, kiedy musimy się wam do czegoś przyznać. Po prostu green screen nam nawalił i my wcale nie jesteśmy w Wietnamie. Patrzcie, gdzie jesteśmy naprawdę. <laughs> Tak, to Wenecja. Jesteśmy w Wenecji. I tutaj wyobraźcie sobie, że można wynająć łódkę i popłynąć po tym zacnym obiekcie za 200 tysięcy.
Jest tak kurde dziwnie, to nie jest do końca Wenecja, bo Wenecja tak do końca nie wygląda. Ja byłam w Wenecji, może jako trochę bardziej dziecko, znaczy dziecko, nastolatka już, ale próbowali to wiernie odwzorować. W ogóle można tutaj gondolą pływać, się okazuje, ale troszkę drogo, więc nie popłyniemy. Nawet w prawdziwej Wenecji nie płynęłam, więc nie będę płynąć. Niesamowite, niesamowite, naprawdę. O co chodzi? Tam jest choinka? Serio? Tu jest jakiś lew w ogóle. Lew wenecki? Nie wiem, nie ogarniam. Jeszcze ta jakaś muza w tle, mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje, cholera, ale oni tak dumnie ją puszczają, więc szkoda będzie zagłuszać. Te wszystkie budyneczki. Mi bardziej to przypomina jakieś malownicze miasteczko w Malezji. Wieżyczka, tu już tak bardziej wenecjowo. Ale skąd ta woda ją?
Tam ludzie weszli do niej. Właśnie coś ten.
Co?
Będą ryby łowić?
O cholera, oni stoją tam po burtę w tej wodzie. Czyli chyba jest płytko, co? Ej, no bo skąd ta woda? Ona musiała zostać sztucznie chyba wpuszczona, nie? Gdzie są gondole? Gdzie są gondole? Czemu nikt nie pływa? Czemu zamiast gondoli pływają tam ludzie? Nigdy w życiu nie widziałam takiego miejsca. W sensie, no byliśmy w tym takim jakby miasteczku w Bangkoku, które było odzwierciedleniem wszystkich jakichś tam Było odzwierciedleniem wszystkich tam jakichś miejsc, zabytków tak bardziej, że można było sobie zobaczyć na przykład Pałac Królewski taki w miniaturze. A tutaj jesteśmy jakby w jakimś takim... <laughs> Ale mi dali podkład. W jakimś bajkowym świecie. I jest fajnie, ale jest bardzo pusto. Posłużę się relacją Ani, którą serdecznie pozdrawiam, bo mam cię na Instagramie i cię śledzę od czasu podróży. Są tu dwaj tacy inwestorzy jakby, którzy zbudowali to miejsce. Jest typek od Vinpearls. Vinpearls jest to hotel taki na przykład, który no widzieliście z relacji w Halong, ten taki piękny na takiej jakby bezludnej wyspie czy coś, to właśnie ten typek od tych hoteli to mniej więcej zbudował, ale nie tylko on. Jest też jeszcze koleś od Sun World, czyli takiego parku, który widzieliście w Halong na przykład. I to jest taki facet od cable car, takiej kolejki ponoć linowej najdłuższej na świecie, która znajduje się tutaj na wyspie, ale nie wiem, czy na niej będziemy. Drogo jest.
Ta kolejka ma prawie 8 km długości i została wpisana jako światowy rekord Guinnessa. Czyli co? Oni tak naprawdę zrobili to dla rozmachu po prostu.
A jeszcze chciałam wrócić do tej kolejki linowej, że też fajnie by było z jednej strony zobaczyć, bo nad wodą i w ogóle, ale ponoć ta kolejka kończy się w parku wodnym, a my za bardzo tak nie parkowi jesteśmy. Jak pływać, no to już chyba na plaży. Też zobaczę, może się zmieni zdanie, nie wiem.
Ale z tego, co ja czytałem na tym, przed wyjazdem tutaj, to ogólnie to zrobili to po to, żeby zrobić po prostu coś z rozmachem. I myśleli, że ściągną tutaj głównie to Europejczyków, żeby byli zachwyceni, że poczuli się jak w domu. No jest rozmach, pieniędzy poszło multum, multum. Jest ładnie, nie można powiedzieć, że nie, tylko
Ale trzeba przyznać, że oni są tak zajarani Europą. Jakby w Wietnamie, nie wiem, wzorowali się ciągle na tej Europie, jakby ta Europa to była taka totalnie ważna.
może to jakieś pozostałości po tych koloniach i tak dalej, bo dużo jest wpływ Francuzów i...
Ale też na pewno są pozostałości, może nie tutaj, no bo to jest dosyć świeże miejsce, ale oni po prostu tak jarają się no nami, jarają się Europą, tym standardem, tym wszystkim, dlatego myślę, że dlatego wybudowali takie miejsce.
Tutaj mamy Indochiny, ale na dzień dzisiejszy nas to nie interesuje. My się skupiamy na części tej włoskiej.
Tak sobie myślę, że no bo miejsce nie jest jakieś takie specjalnie, w ogóle nie ma nic wspólnego z Wietnamem. <laughs> Bo nie ma tutaj nic wspólnego z Wietnamem, tylko to pierwsze miejsce, gdzie tam pokazywaliśmy przebitki, to chyba coś tam było trochę o tej szkole kaligrafii w Wietnamie, bo też taka jest. Ale tak sobie myślę, że przybędziemy tutaj, żeby porobić zdjęcia na Instagram, bo są naprawdę fajne tła i można było troszeczkę pokombinować. Jeżeli ktoś jest zdjęciowy, instagramowy, no to tutaj naprawdę super. Ale jeżeli ktoś chce poznać kulturę Wietnamu, to naprawdę tutaj nic nie ma, bo kultura Wietnamu to po pierwsze nie jest wyspa Phu Quoc. Naprawdę. Ja się tak zastanawiam, jak ktoś przylatuje na przykład na wyspę, i znowu to powiedziałam, Phu Quoc miało być. Jeśli ktoś przylatuje na wyspę Phu Quoc i mówi, że był w Wietnamie, to tak nie do końca jest, bo ta wyspa nie ma za dużo wspólnego z kulturą tutejszą, z tym takim chaosem, który tutaj jest. To jest taka, można by powiedzieć, kolonia troszkę europejska. Samych Polaków jest tutaj naprawdę bardzo dużo, więc wszystko jest dostosowane stricte pod turystów. Jeśli szukać takiego prawdziwego Wietnamu, to myślę, że raczej w takich większych miastach typu właśnie Ho Chi Minh czy na przykład Hanoi i tam serio możecie poznać ten Wietnam, albo jakieś prowincje, jakieś wioski, ale tutaj nie. Tutaj można się dobrze bawić, tutaj można się dobrze bawić.
I tutaj jeszcze warto się zastanowić, czy na pewno chcecie poznać ten prawdziwy Wietnam, bo to nie jest takie hop, jak się może wydawać.
Nie. Różnica jest kolosalna po prostu. Tak jak jesteśmy już od ponad miesiąca w Wietnamie i myśmy zaczęli od tych takich bardziej hardkorowych przygód, typu wysiedliśmy na środku miasta, takiego prawdziwego miasta, stolicy zresztą, i tam był taki jeden wielki młyn, a ta wyspa to jest po prostu chill, no tutaj jest chill out, tu się przechadzacie, tu jest spokój, tutaj witają was w języku polskim ojczystym i wiecie, no to jest zupełnie inny świat.
Lajcik.
Także jeśli chcielibyście zobaczyć prawdziwy Wietnam, to jeszcze raz polecamy jakieś tam miasteczka typu właśnie Ho Chi Minh, czyli dawny Saigon, dawna stolica, albo obecna Hanoi, tylko że to jest na północy. Ale należy pamiętać o tym, żeby wtedy kupić wizę, bo żeby wydostać się z tej wyspy, tak jak na przykład byście przylecieli z jakimś Rainbowem i tak dalej, bo widzieliśmy, jest mnóstwo ofert, czartery i te sprawy, to na Phu Quoc polecicie bez wizy, bo jest to tylko jedno miejsce w Wietnamie, gdzie bez wizy możecie sobie przylecieć, a do całej reszty wiza jest wymagana, więc jeśli wpadlibyście na taki pomysł, że kurde, trzeba się wydostać z tej wyspy i zobaczyć trochę Wietnamu, no to wizę musicie zrobić.
To też nie jest problematyczne, tylko musicie mieć kilka dni, po prostu, że jest odpowiedni wymiar zdjęcia, wysłać aplikację i tam do 3-4 dni chyba, do 4 dni powinniście dostać, oczywiście roboczy.
Przez internet, wszystko. Roboczych, tak.
Warto pamiętać o tym, że wypisując dane do wizy, pamiętajcie o drugim imieniu, bo my na to nie zwracamy uwagi, a u nich to jest cholernie ważne.
Tak. Oj, bardzo, bardzo ważne.
Muszę baterię wymienić w tej kamerze. Tutaj jest water taxi, no ale w tym momencie jest to zamknięte, pogrodzone, więc nie popływamy gondolą. No i jednak weszliśmy na dzielnicę indochińską i prawdopodobnie to będzie coś stylizowanego na Singapur. No, a my kierujemy się w stronę plaży, idziemy zobaczyć, bo tutaj ludzie w ogóle wynajmują te kwatery. Idziemy zobaczyć, jak tu by było mieszkać i jest dziwnie, jest ghost town.
No jest.
Tu jakiś motel macie, coś, no. Wygląda po prostu jak wymarłe miasto. Ja pamiętam jak byliśmy w Alanii w czasie, gdy wybuchło wiadomo co, to tak wyglądało całe miasto, nie?
Mhm.
Myśmy chodzili w weekendy i w ogóle godzinami nie spotykali żywej duszy, nie?
A to jest zaskakujące, nie? Bo Alania to takie popularne dość miasto turystyczne i w ogóle pełno turystów.
No.
I cały czas się tam coś dzieje, a my naprawdę byliśmy, kurde, w wymarłym mieście. I w ogóle jeśli jesteście ciekawi, jak Alania wygląda Bez żywej duszy, widzieliśmy chyba jednego człowieka. To sprawdźcie sobie nasz pierwszy odcinek na kanale.
Tak, dokładnie. Wtedy zaczęła się nasza przygoda z YouTube'em.
No właśnie, także sentimiento, sentimiento, nie, sentimiento to uczucia w sumie, ale to też takie uczucia, nie?
Tak.
Bo...
No i właśnie wtedy było aż niemożliwe, niewiarygodne i dzisiaj jak sobie wspominam, że to wydaje mi się, jakby to było strasznie dawno temu, a to wcale nie było tak dawno i oby...
No ale zobacz, zobacz ile już podróży i wszystkiego za nami od czasów tej Alanii, miasta duchów. Ile żeśmy już miejsc zobaczyli. Ja.
Nawet nie wiem. Dotarliśmy właśnie nad brzeg morza, mamy plażyczkę. Tutaj pan ratownik siedzi, plaża czyściutka, zero śmieci, bo nawet tu kamieni nie ma. Mam wrażenie, że to...
No trzeba przyznać, że dbają o to, że jest ładnie zagospodarowane tutaj. Nie ma jakichś tłumów ludzi, więc spoko. Roślinność śmiesznie, bo tak troszeczkę jakbyśmy byli w jakimś Pobierowie czy coś, że nie ma za bardzo jakichś palm, tylko takie nasadzone są z tyłu. Pogoda trochę taka się zrobiła, w sensie jest ciepło, ale słońce się schowało, więc nawet nie widać, jakiego koloru jest ta woda.
Zobaczcie, te drzewa to są takie drzewa jakby iglaste, trochę jakby nad polskim jeziorem, bo tu fal nie ma, no tak to trochę wygląda.
Tak.
Ale jest przyjemnie, no woda jest na pewno ciepła. Phu Quoc. Chciałem jeszcze wspomnieć o tym, że pan barber powiedział, że mam wąsa nie golić, bo mustacze są okej.
O Boże. Byliśmy jeszcze na takim szybkim piciu i teraz widzimy, że tutaj jest wejście do tego water taxi, czyli tutaj pływają gondolami. O proszę, jacyś ludzie tam w kolejce i tak dalej, więc jest wejście. My po prostu poszliśmy od drugiej strony jakby.
My byliśmy na stacji, na której się wysiada z tej taksówki. Po prostu my jak zawsze wszystko na opak zrobiliśmy, a teraz lecimy na autobus, bo mamy teoretycznie za 7 minut.
Na opak. No właśnie, bo jest godzina 14:25, a zaraz będzie autobus, a następny będzie za ile?
20 minut później, więc pół godziny prawie czekać.
Aha.
A to bez sensu, bo będziemy prawie na obiadku.
No to nie, no to trzeba pędzić. Myśmy jeszcze byli na herbatce, coś tam, coś tam, w ogóle fajnego pieska poznaliśmy, to od razu macie tutaj zdjęcie.
Mega. Nakarmiliśmy go karmą, bo jako mamy w zwyczaju, staramy się nosić jakąś taką karmę dla piesków i mieliśmy taką dla szczeniaków akurat i on był mega zadowolony, pojadł i ugryzł mnie, ugryzł mnie.
Wszyscy... Gdzie?
Nie powiem gdzie.
I tak on tutaj wygląda, bo my chyba jeszcze nie pokazywaliśmy, więc jest całkiem wygodnie, tutaj wam się wszystko wyświetla, co i jak.
Nie.
Z tyłu też są jeszcze miejsca całkiem dużo. Wróciliśmy do domku, najedliśmy się, bo przed chwilą byliśmy też w naszej restauracyjce, trochę się u nas rozpadało, więc tak na szybko podsumowując, Grand World polecamy ogólnie, jest naprawdę spoko, tylko że jeżeli szukacie Wietnamu, no to nie tam, tam można porobić fajne zdjęcia na Instagram. My na pewno tam pojedziemy niebawem, żeby właśnie się sfotografować, a tak to...
Może to wesołe miasteczko, w sensie ten park rozrywki, jak jesteście z dziećmi, to spoko, ale myśmy tam nie byli. No i wieczorową porą będziemy musieli się wybrać, żeby zobaczyć te...
No bo jakiś show tam jest czy coś takiego, więc na pewno sobie pojedziemy. Tymczasem polecamy i jeszcze raz przypominamy o tym. Uważajcie, jak przylatujecie na Phu Quoc, bo jest tutaj naprawdę bardzo dużo Polaków i mówię o tym, bo my się czasami zapominamy z tym językiem, A serio, momentami mam wrażenie, że to jest kolonia polska, nie? Jest tyle Polaków. Czajcie to, przyszliśmy do naszej restauracji i nawet nie wiedzieliśmy, że siedliśmy obok grupki Polaków. A oni nie wiedzieli, że my jesteśmy Polakami. Nie słyszeli, leciała muzyka i zaczęli głośno rozmawiać i oto co Wojciech usłyszał, bo to taka grupka emerytów była, więc tak śmiesznie, nie?
Tak, 6 osób, no i oni sobie siedzieli, no i przyszedł czas rozliczenia, no i tam walczą, kto ile ma zapłacić i jeden pan mówi tak.
Ja danie 85, napój 15, stuwa. Ja tu zostawiam, ja tu wam kasę wam zostawiam. Ja muszę wyjść przed lokal, muszę se piernąć.
No i wstał i wyszedł. I stanął przed lokalem, a my tak jedno na drugie i...
No, najlepsze jest to, że właśnie, że myślicie czasem, że lecicie do tropików, nie? Czyli już tam na pewno nie będzie rodaków, no bo to przecież jest tyle tysięcy kilometrów, tyle godzin lotu, a Polaków jest tutaj tyle, że naprawdę trzeba uważać, co się mówi.
To Polacy są wszędzie, naprawdę dosłownie wszędzie.
Wszędzie jesteśmy, ale tutaj na tej wyspie jesteśmy po prostu co krok. Jeśli odcinek Wam się podobał, oczywiście zostawcie motywacyjnego kciuka do góry. Zostawcie też oczywiście subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, żebyśmy widzieli, że byliście, że oglądaliście. Możecie zostawić zwykłe serduszko, jeśli nie wiecie, co napisać. Tymczasem my siadamy do pracy i będziemy szykować dla Was kolejne odcinki. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ahoj!